Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie filmik, który y, bardzo chciała jakaś y, z widzek. I będzie to y, tutorial na grzywę FIORDA. I ja od razu mówię, ja nie wiem, czy ja ten tutorial na przykład będę robiła dobrze, czy ja będę robiła go prawidłowo, ale po prostu dzisiaj zobaczycie, jak ja będę robiła grzywę FIORDA, jak ja właśnie y, będę to robić. Mniej więcej jest to łatwe. Ja tutaj sobie już zrobiłam takiego konika, to jakby nie jest jakiś hobby horse mega taki do jazdy, to jest prędzej taka poduszka lub coś takiego bardziej do ozdoby. Jak widać, nawet nie ma on żadnego paska ani nic, po prostu był to taki konik, no taki jak widać taki, no. No i będzie on właśnie fiordem. A więc co będziecie potrzebować? Do zrobienia grzywy fiord będziecie potrzebować na pewno dwie włóczki, czyli jedna czarna, druga biała. Możecie też zrobić chyba z brązową i białą, bo widziałam niektóre fiordy, które miały właśnie też brązowo-białą grzywę. I dla tych, którzy nie wiedzą, grzywa FIORDA wygląda mniej więcej w ten sposób. E, ja, niektórzy też robią trudniejsze prace, typu w kształcie jakichś serduszek, tutaj w ogóle takie tam bardziej kombinacje, ale ja dzisiaj będę robiła taką zwykłą, najzwyklejszą. E, no i e, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jest to najlepiej czarna y, i biała, ale czarna sama też może wystarczyć. Y, nitka, no i oczywiście igła. Ja mam właśnie taką z tutaj grubszą jakby tym mm, na nitkę. Y, będziecie na pewno też potrzebować nożyczki, no i modela, czyli konia. I teraz tak, y, jakby dla tych, którzy też nie wiedzą zbytnio, jak zacząć zrobienie tej grzywy, to odcinacie sobie w miarę długi kawałek nitki. Ja mam mniej więcej tak na szerokość od tego ramienia, ramiona, mniej więcej gdzieś tak do tej mojej bransoletki. Więc to jest w miarę, w miarę y, długi kawałek. I teraz tak, po prostu sobie to przewlekacie przez igłę, jakby tak naj, najzwyczajniejsza rzecz. I żeby się nie męczyć z robieniem supełków, to Wam pokażę mój tutorial właśnie też na robienie tych supełków. I ja mam taką poradę, że omijacie, jak macie palec wskazujący, to omijacie, jakby oplątujecie gdzieś tak z trzy razy, po prostu jak tak o i tak o, tak o i raz, dwa, trzy, mniej więcej gdzieś tak nad paznokciem i tym palcem środkowym teraz zsuwacie to oraz kciukiem zsuwacie to jakoś na dół, po prostu żeby to zsunąć mniej więcej i żeby wyglądało to w ten sposób, że tu to podtrzymujecie, a tak to się to opiera na tym palcu. Przenosicie sobie to na mniej więcej na czubek, żeby trzymać to tak o. I teraz te, tym palcem też bierzecie to tak o i pyk.
I automatycznie robi Wam się właśnie taki supełek, jest on trwały, ja tym zawsze y, też y, podczas robienia koni tak robiłam, więc to naprawdę działa. I teraz przyszywacie ta, w taki sposób. Mniej więcej ja będę dzisiaj robiła gdzieś od tego momentu, żeby nie robić jakiejś mega długiej grzywy. Przyszywacie sobie tak o, gdzieś dotąd, przy uszkach. Może, niektórzy też robią tak, że po prostu aż dotąd i po prostu jakby ta grzywa, która będzie tutaj, będzie jako grzywka z przodu. I ja y, chyba właśnie też tak zrobię. Czyli, że mniej więcej gdzieś dotąd sobie przyszywam. Ważne jest to, żeby też ta linia szła jakby prosto, odtąd dotąd, nie? Żebym miała coś takiego na przykład i później podczas y, już y, tej grzywy tutaj nawlekania, nie wiem, coś wam się stanie i po prostu to będzie tak tutaj dyndało. Więc jakby ja w ogóle nawet tutaj po prostu przy tym etapie polecam, żeby wszystko tutaj było ładnie na równo. I ja sobie tutaj też robię supełek, tak na w razie W jakby, żeby mi się nic nie zrobiło. I też jak ja robię supełki. Jak macie tą nitkę, to bierzecie sobie tak o, do góry, jakbyście chcieli przewlec i mniej więcej to przewlekacie, tylko żeby właśnie wam się tutaj nic nie poplątało. Mi się troszeczkę poplątało, ale dobra tam. I teraz jak macie tutaj to odstającą taką jakby pętelkę, to po prostu przykładacie igłę przez środek, pyk, i macie supełek. I teraz tak, przewlekacie sobie drugi raz, czyli od góry do dołu. I ogółem też polecam mniej więcej te linie tutaj dawać w miarę blisko siebie, no bo później ta grzywa ona musi być mniej więcej jako jedna, a nie jako trzy oddzielne. Więc polecam, żeby wszystko mniej więcej było bardzo blisko siebie. I no. Akurat mi się skończyła nitka, musiałam sobie już nową zaplec, ale trzeci raz też przewlekacie tutaj. Czyli jeżeli macie pasek tu, a nie jak ja macie po prostu zszyte dwie jakby części konia ze sobą. Jeżeli macie jeszcze pasek, no to mniej więcej robicie to na środku paska i robicie to te trzy linie koło siebie. Nie bez jakichś dużych mega przerw, bo to później może właśnie nie wyglądać dobrze. No i znowu przewlekacie i aż tutaj do góry. To nie jest jakieś w ogóle trudne, to jest bardzo łatwe. Według mnie to jest y, chyba najłatwiejszy y, etap w grzywie. No i sobie prostujecie tutaj wszystko.
I teraz zaczynamy ten etap, dla niektórych może być to troszeczkę trudniejszy, chociaż naprawdę też nie są trudne. Bierzecie sobie wasze dwie te yy, włóczki. Teraz potrzebujecie jakąś rzecz, mniej więcej, żeby nie była ona właśnie za daleka, w sensie za długa, ani nic. Ja na przykład wziąłem bidon, może to być na przykład jakiś y, ramka na obrazek, jakby cokolwiek, po prostu coś, żeby nie było to zbyt y, właśnie jakby takie wysokie, bo ta grzywa fiorda, ona jest mniej więcej krótka, więc dlatego. I teraz tak, bierzecie sobie czarny i bierzecie tak o. Czy właśnie, czy to będzie jakiś ramka na obraz, czy to będzie coś właśnie typu bidon, to to nie ma znaczenia, po prostu bierzecie i owijacie tak o wokół, w miarę sporo razy, tak żeby starczyło wam właśnie na, na grzywę. No ja myślę, że mniej więcej tyle wystarczy, bo dlaczego tego czarnego musicie wziąć tak dużo? Ponieważ czarny będzie i tutaj, i tutaj, po środku będzie biały. No chyba że robicie z brązowym, no to wtedy tu brązowy, tu brązowy, na środku biały, po prostu to jest yy, jakby kwestia koloru, jaki wybieracie. Na środku właśnie zawsze będzie biały, chyba że są jakieś takie rasy fiordów, których ja po prostu nie znam, że mają jakąś w ogóle inną grzywę, ale to ja po prostu robię taką zwykłą, najzwyczajniejszą. I teraz mniej więcej tam, gdzie kończy wasza ta końcóweczka tutaj, to mniej więcej tak w tym miejscu sobie bierzecie całość i tak rozcinacie. Ja polecam to rozcinać właśnie takimi turami, nie że wszystko naraz, bo czasem po prostu nożyczki nie są w stanie tego wszystkiego przeciąć, tylko właśnie tak turami jest czas. Najgorzej jest tego nie złapać. Jak już macie to wszystko tutaj jakby przecięte, to łapiecie sobie tak za połowę, żeby wam to nie poleciało i bierzecie sobie to po prostu, odkładacie gdzieś na bok i robicie to samo z białym, tylko białego nie dajecie tak dużo, no bo biały będzie tylko po środku, a nie po dwóch stronach, więc z białym nie trzeba dawać mega dużo. No i słuchajcie, mam problem, bo mi zabrakło już biały, jakby skończył mi się po prostu. Mam tylko tyle. Czy starczy? Nie wiem, nie sądzę, ale mam nadzieję, że tak. Na pewno starczy, więc yy, zanim to rozetnę, to po prostu jeszcze pójdę poszukać, może znajdę jeszcze jakiś inny. No, znalazłam jeszcze troszeczkę białego, jak mi po prostu zabraknie z tego, no to sobie jeszcze tym dołożę. No i teraz to rozcinacie. Jak już macie te dwie kubki, kładziecie sobie gdzieś na bok i zaczynamy od y, tej, tego pasemka tutaj, najbardziej po boku. Y, I tak.
Bierzecie sobie je w zależności też jak, was, jak wam łatwiej. Ja sobie zazwyczaj biorę tak około czterech, może trzech właśnie kłąbków takich jakby. I to jest banalnie proste, jak tą grzywę się przyszywa. Bierzecie to w ten sposób, żeby było ładnie, prościutko, równiutko. I przewlekacie jakby pod tym, żeby to wyglądało w ten sposób, że nitka jakby jest nad tym. O, tak o. I teraz to bierzecie sobie te dwie części w palce, w tą pętelkę, tak o. I po prostu bierzecie to, przewijacie przez to. Zaciskacie mocno, żeby się nie rozwiązało. Przyciągacie sobie na dół. No i y, robicie tak y, aż, aż po sam koniec. Ja już sobie <clears throat> tą grzywę tutaj y, właśnie przyplotłam. Tak ona mniej więcej wygląda i sobie też y, część dałam tutaj do przodu. I teraz kolejny etap to musicie już sobie nawlec y, nitkę na igłę i będziecie to zszywać tak o jakby, tak o. I jak już macie tą całą właśnie grzywę tutaj przyszytą, to tak jak mówiłam, musicie sobie to jakby wszystko tutaj ładnie tak jakby rozczesać niekoniecznie, ale polecam, żeby żadna właśnie grzywa gdzieś nie wlazła pod spód lub coś w tym stylu, no to sobie po prostu ją tak ładnie wyrównujecie mniej więcej i tak, żeby właśnie ona tak wisiała. Grzywka na razie jest najmniej ważna, grzywkę to będziemy robić później. I jak już ją tak omacie, żeby, zobaczcie, żeby ona tutaj była, jak widać, taka złączona praktycznie, praktycznie nawet bez żadnej przerwy. I teraz tak, ja polecam sobie konia złapać w ten sposób, że tak o, i opieracie. To jest taki mój sposób, albo drugi, no to po prostu bierzecie go w tak o, i że macie mniej więcej taki widok i sobie go tutaj zszywacie. I teraz wam pokażę jaki sposób, tylko sobie, o, tak o mniej więcej, że gdzieś tam pod spodem, żeby nie, żeby nie było widać supełka, przekładacie tak, o, żeby mniej więcej igła przeszła z drugiej strony. Jakby to teraz nie zahaczycie praktycznie o żadną włóczkę, ani o nic. Po prostu tak o, żeby przerwać sobie ten supełek już. A następnie lecicie, zaczynacie od pierwszego jakby rządka i lecicie sobie otóż w ten sposób, że mniej więcej, muszę sama jeszcze obkminić, jak ja to zrobię.
O, dobra. Yy, mój sposób jest taki, że bierzecie tą, macie igłę i nitkę i sobie oddzielacie mniej więcej tak o, że pierwszy, pierwsze takie jakby te kłąbki, kłąbki sobie dajcie tak na bok, to złączacie wszystko obok siebie. O. Specjalnie dla Was tak to przytrzymam. I pamiętajcie, żeby to było równo, to jest bardzo ważna rzecz. I jak sobie trzymacie to w ten sposób, to jak macie, uznajmy, właśnie nitkę po tej stronie, to robicie tak o na tą stronę, nie? Żeby to ładnie tutaj przewlekło się. I tak o, tutaj pod tym i wywlekacie znowu tutaj. Zatem po prostu przeciągacie nitkę z igłą i macie już właśnie pierwszy kłąbek. Ja to będę robiła chyba co jeden kłąbek i Wam też tak polecam, żeby po prostu to się dobrze tutaj wszystko trzymało. Czyli jeszcze raz pokażę Wam. Biały do góry, tutaj czarny też. Kurde, szczerze oddzielenie tego już mi tutaj robi mały problem. Mam nadzieję, że Wam to wyjdzie w miarę ładnie i że nie będziecie mieli z tym żadnego problemu, że mój tutorial jest dla Was w miarę, w miarę spoko. O, i teraz troszkę z takiej innej perspektywy. I znowu trzymacie, macie tak o, proszę bardzo. Co ja robię w ogóle tak? O, dobra. Pod spodem na drugą stronę. O kurde, supełek się zrobił mały. No nic, no. Jak wam się zrobi supełek, to to jest chyba, wiecie, najgorszy moment. Bo ja w takim momencie nigdy nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra, jeszcze raz po prostu tu. I ostatni raz wam jeszcze to pokażę, żeby tak na razie było, jak ktoś nie czai jednak. Chociaż to myślę, że jest to według naprawdę, naprawdę to jest bardzo proste według mnie. Czyli jak macie tutaj, macie nitkę po tej stronie, to od drugiej strony sobie przewlekacie po prostu, w sensie nie przewlekacie, tylko przyciągacie igłę tak o, w ten sposób. Zaciągacie i żeby nitka szła w tym miejscu. O tutaj, nitka ma tutaj wszystko ładnie wam zaciągnąć.
I widzimy się, jak już to skończę. Ja już sobie tę całą grzywę tutaj poprzyszywałam. I teraz będziemy przyszywać tą grzywkę, żeby ona się po prostu trzymała. Czyli jak e, na przykład też mi się nie, niezbyt podobają tą te nitki tutaj. A więc najpierw sobie supełek gdzieś tam przybijam pod grzywą, tak żeby go nie było po prostu widać. I robię to tak o. Jakby to też jest w ogóle mega banalne, czyli tą grzywę sobie tutaj mniej więcej zbieram obok siebie i to ja po prostu robię tak o, od, przez materiał od dołu i do góry przez, przez kłąbek włóczki. I tak sobie tutaj zszywam, żeby mi ona nie odpadała i po prostu gotowe. A jeżeli chodzi o te nitki tutaj, to jakby biorę je tak wszystkie obok siebie, jakby nie przekładam w ogóle igły przez materiał. Po prostu przekładam je ta, jakby igła pod nimi. I je tak wszystkie tutaj będę teraz przez materiał przekładam, tak żeby je tam tutaj zacisnąć. Robiąc supełek, czyli tak jak pokazywałam wcześniej. I tak sobie kilka razy, żeby one po prostu były praktycznie niewidoczne. Jak już zrobiliście to, to teraz bierzecie konika. Najlepiej tą grzywę mu wtedy przyczesać jakąś szczotką lub jakąś, jakimś grzebieniem. Ja sobie akurat to teraz ręką zrobię, byleby po prostu to było yy, prosto i teraz to już jest akurat bardzo potrzebne, żeby wszystko było prosto, żeby nic nie było pozginane, pozawijane ani nic. Po prostu ta grzywa musi być ładnie, prosto rozwinięta, bo teraz będziemy ją przycinać. Więc no. I to przycinanie raczej każdy wie, jak to zrobić. Ogółem grzywa fiorda, że jest krótka, no to ja ją przy-, przycinam mniej więcej gdzieś tak od połowy. O, no i ja już sobie tą grzywę tutaj tak podcięłam i szczerze nawet niepotrzebny jest lakier do włosów, żeby to stało, bo stoi już to samo, ale jeżeli chcecie, żeby grzywa fiorda po prostu była taka o, taka no wiecie, tak o, no to bierzecie sprayem, spray taki do włosów, nie, pamię-, nie pamiętam jak to się tak konkretnie nazywało, ale coś w tym stylu i po prostu tak o i tak spryskujecie, wtedy ta grzywa też będzie twardsza. Ogółem też fiordy mają chyba, że y, tu jest białe, a po środku czarne, ale po prostu zrobiłam tak o, tak też wygląda dobrze. I tą grzywkę teraz też podcinacie tak w miarę krótko, no bo wiadomo, to jest fiordzik, on nie ma zbyt długiej tej grzywki. No i tak on się na razie prezentuje. Według mnie naprawdę super mega cute, więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subika na siedem tysięcy, robimy super specjały i super filmy, więc zapraszam Was do oglądania innych moich filmików. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.